No i co ty nic nie mówisz? Co? To ja się tutaj muszę o kwiaty upominać i... Co to za mina? Co to za grymas, co? Kiedyś to były. Kwiaty, bileciki, liściki, lepkie rączki, ohe, ahe, takie różne. No i co ty ciągle nic nie mówisz? Idziesz tak tylko głowa na dół, nie wiem, jakiś taki przygaszony jesteś. Co, to moja wina? To moja wina? Przecież ja ci, Józef, daję tyle swobody, tyle wolności, ja cię w niczym nie ograniczam. To ty mi tutaj teraz, Józef, powiedz. No, opowiedz, o, o co ci chodzi? No, czekam. Czekam! Nie, i ty się tu nie obawiaj, ci to nie będę robiła żadnych scen, żadnych kazań, monologów, nie będę wygłaszać nic kompletnie. Tylko wyjaśnimy sobie jedną rzecz teraz w tym momencie. Czy ja ci jakoś, ja nie wiem, w jakiś sposób ubez- ubezwłasnowalniam? Nie, no ja rozumiem, że ty możesz czuć się przygnębiony. Całe życie pracujemy tylko w jednej piekarni, ale wie... Ja wiem. Ja cię wyczułam. Tu na pewno chodzi o coś... O kogoś jeszcze! Tu na pewno chodzi o tę Żanetę. Dobrze powiedziałam, nie? A to ci Żaneta Żyleta. Nie, już ty się, Józef, nie tłumacz, wiesz co, ja nie, ja nie chcę od ciebie nic więcej słyszeć. Ty, ja, ja nie potrzebuję, naprawdę, ja nie potrzebuję nic wiedzieć. Ja widziałam, jak ty ostatnio na tę Żanetę patrzyłeś, jak jej ciasto na chałkę na podłogę upadło w piekarni. Jak ty ochoczo podskoczyłeś, żeby to ciasto z ziemi ratować. I wiesz, co ja ci powiem, Józef, w tym momencie? Co ja ci, twoja żona, teraz powiem? Że to nie był upadek ciasta. Nie. To był twój upadek, Józefie. Twój! O, ja nieszczęśliwa! Pokrzywdzona! Ale nie, Józef, naprawdę, nie rób mi tutaj teraz żadnych scen. Ty się nie tłumacz. Ja w ogóle, najlepiej to by było, gdybyś się słowem teraz nawet nie odzywał, wiesz? Józef, Józef. I nie rób teraz scen, dobra? Ja się bardzo cieszę, że ty to rozumiesz. Czy do, do ciebie dotarło, co ja do ciebie powiedziałam?
Wieczór, Jadziu.
Marsz do piekarni!
Co tam słychać?
Żaneto?
No coś tam słychać.
Naci.
A u Józia co słychać?
Ola Boga!
Dobry wieczór.
A dobry, dobry.
O, widzę, dzisiaj większy smuteczek ogarnął koleżanki, co? Dalej w poszukiwaniu miłości końca nie widać. A kawalerów co dzień to mniej.
No właśnie. Lepiej szukać wolnego, niż się brać za cudzego.
Ola Boga! Ola Boga!
Jak nam źle!
Uff, tyle zmartwień, jak chleby same się nie zrobią. A właśnie, gdzie dwie panny najwspanialsze?
Pewnie sobie znalazły nowy obiekt pożądania.
Ola Boga! Ola Boga!
Jak nam źle!
Co się oglądasz?
Na ulicy bezsilności, równoległej do zazdrości, stoi niewielka piekarnia, która życia nie ogarnia. Pokrzywdzeni są w niej ludzie, tkwiąc w miłosnym, smutnym brudzie, uwikłani w swe słabości, pieką chleby codzienności. To smutna piekarnia, co nie ogarnia doskonałości stanów miłości. To smutna piekarnia, co nie ogarnia powszechności wypieków miłości. Smutne wszystko w tej piekarni, chleby smutne są totalnie, smutne są w niej rogaliki, w których drzemią złe nawyki, smutne bułki bez nadziei, bowiem ciasto się nie klei, zaś kompletny brak otuchy jest zawarty w cieście kruchym. To smutna piekarnia, co nie ogarnia doskonałości stanów miłości. To smutna piekarnia, co nie ogarnia powszechności wypieków miłości.
Dobry wieczór, do piekarni. Piekarnia smutna! <laughs> Nareszcie. Dzień dobry. E, tak bardzo się cieszę, że w końcu państwa znalazłam. No, tak się zasopało.
Ola Boga!
Ola Boga!
Jak nam źle!
A przepraszam bardzo, co pani tak wesoło, co?
Bo ja jestem optymistka.
Z założenia?
Nie, z natury. Widzi pani te szkiełka? Oba plusy. Dlatego widzę tylko pozytywne strony tego świata.
I pani sobie z tym radzi?
Jak widać.
Ola Boga!
Ola Boga!
Będzie źle!
Dobra, to niech bierze, niech pani bierze fartuch i do pracy.
Na, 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 na. Na, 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 na. Ale tu u was wesoło. Koleżanka to chyba lewą nogą wstała.
W takim razie ma tylko lewe.
Pani Żanet! Pani...
Ojej, ojej! Chyba mi się bagietki przypalają. Sprawdzę!
Uciekła. Z pewnością onieśmielił ją dźwięk serca mego. Co dostrojony jest do częstotliwości jej namiętności.
Moim zdaniem jej emocjonalne radio nadaje na zupełnie innej częstotliwości. Panie, ona przed panem zwiała.
Jak to zwiała?
Tak to. Wypłoszył ją pan jak sarenkę z zagajnika.
Ale czym?
Jeśli pan ciągle walisz do niej taką mowę, to doprawdy nie mam pojęcia. Panie drogi, tak nie można.
Jak nie można?
Na kilometr od wejścia czuć, że pan w niej zakochany. A ona płochliwa. Miota się widać. To co zrobić, kiedy sarenka płochliwa? Paśnik pan postaw. Czekaj, zaraz przyjdzie.
Jaki paśnik?
Nie kumamy.
Przynętę, panie.
Anastazy, intelektualista zauroczony. Zauroczony w Żanet.
No widać, że zauroczony, bo pan trzeźwo nie myślisz. Panie, musimy działać mimochodem. Pan pójdziesz, ja porozmawiam z panią Żanetą, a pan zacznie mówić trochę prościej.
Czyli?
Mniej zachowawczego rozumu, więcej spontanicznego serca. No.
Ale?
Ale idź, idź, idź.
Nieprawda, to na mnie patrzył dłużej. Mówię ci, że on mierzył każdy centymetr mojego ciała swoim wzrokiem.
Nie, nie, kochana, na mnie patrzył. On tak dyskretnie tylko zerkał w twoją stronę.
Żebyś nie czuła się osamotniona.
Najważniejsze, że patrz, słoń boski jest dla nas stworzony, maleńka.
No bo jak można przejść obok nas obojętnie?
Stać, stać! No właśnie!
Matko!
Ja niczego nie wiem.
Myśmy nic nie zrobiły!
Słoń boskiego nie znamy.
Nie kochamy go!
A gdzie tam?
Nie rozmawiamy z nim, bo to naprawdę straszny typ!
Bo to naprawdę straszny typ!
Gdzie ona jest? Gadać!
Kto?
Nie udawać głupiej, tylko odpowiadać na pytania, jak szefowa pyta!
Tak jest.
Zatem gdzie ona jest?
Kto?
Persona non grata tego zakładu pracy!
Ona pyta chyba o jakąś Włoszkę.
Nie, nie, spokojnie. My obcokrajowców nie zatrudniamy.
Zrobić rozeznanie i zdać raport.
Po wstępnej analizie terenu stwierdza się brak poszukiwanych.
Dobry wieczór paniom.
Panie wybaczą najście.
Jesteśmy tajnymi agentkami.
Agentki?
Piekarni?
Jowita?
Jesteśmy tajnymi agentkami z tajnej agencji antynarkotykowej, zwalczającej tajny terror dopaminowy.
Od kilku miesięcy tropimy groźną terrorystkę, która przewija się niepostrzeżenie. Jest szybka i sprytna. Ta terrorystka ukrywa się pod pseudonimem Optymistka.
O tak! Jest szczególnie niebezpieczna. Posiada dostęp do najniebezpieczniejszej broni biologicznej, którą przemyca w swoim organizmie. Endorfiny, serotonina
I najgorsza!
difenyloetyloamina.
Nie macie pojęcia, jakie szkody potrafi wyrządzić w organizmie. Nieodwracalne! Jowita?
Pojawiają się duszności, skoki temperatur, bóle głowy, pot na rękach, bezsenność. I najgorsze! Motyle w brzuchu!
O Boże! O tak! Jeśli was dopadnie, tylko on może wam pomóc. Ona działa jak wampir. Niepostrzeżenie przyssie się do waszego organizmu. Nawet nie będziecie wiedzieli kiedy. Jowita, co się dzieje?
Ona jest blisko. Czuję to radosne pobudzenie.
Jeszcze tu wrócimy. Wiemy, że zmierzała do smutnej piekarni. A jeśli tu dotrze...
Oby nie było was w pobliżu.
Musimy ostrzec, ostrzec wszystkich w piekarni.
Musimy. Inaczej wszyscy zginiemy.
I widzisz, Żanetko, tak to trzeba załatwić. Sposobem. No bo pan Anastazy jest naprawdę dobrym człowiekiem, tylko trochę niezdarny. Na początek zrób to tak, jak ustaliliśmy.
Dobrze, dziękuję ci. Może faktycznie tak to trzeba zrobić. Nawet czuję taki gorąc
O! Witam koleżanki. Miło, że w końcu do nas zawitałyście.
Żaneta, posłuchaj!
Masz na produkcję!
Żaneta!
Aha, a to wasza nowa koleżanka ma dzisiaj swój pierwszy dzień w pracy.
Dobry wieczór. Proszę mówić mi optymistka.
Aaa, zginiemy! Wszyscy zginiemy! Uciekajcie! Agentki mówiły, że czujesz gorąc! A, uciekajmy!
Biegiem po agentki!
Wieczór.
Pan Słoń Polski!
Tak, ale ja naprawdę przyszedłem tylko zamówić pieczywo.
Co tu się dzieje? Co to za hałas?
Ola Boga!
My tu w pocie czoła rogale zbijamy. Pałki kręcimy.
A tu jakieś walne zgromadzenie! Zaraziła mnie. Czuję drgawki i gorąc.
To twoja wina, zbrodniarko. Całe szczęście, że wy ciągle jesteście nieszczęśliwe. To znak, że nie jesteście zarażone chorobą dopaminową.
Czym? Agentki miały rację. Czuję motyle, gdy spojrzę na pana, panie Słoń Włoski. Czuję motyle!
Drogie panie, ja nie chcę z tym mieć absolutnie nic wspólnego. Ja tylko przyszedłem zamówić chlebek i zresztą już mnie tu nie ma.
Proszę zaczekać!
Najukochańszy!
To my, panny najwspanialsze!
Biegiem po agentki, zanim wszyscy poumieramy. Chwila, chwila. A gdzie optymistka? Szukać jej!
Ola Boga!
Ola Boga! Jak tu źle!
Żebym ja więcej nie widziała, jak ty na tę Żanetę wzrokiem uciekasz, co? Ty myślisz, że, że, że ja tego nie widzę? Że to umknie mojej czujnej uwadze? O nie, Józef. Dopóki ja jestem na tej przestrzeni, to tutaj nic się nie ukryje. Nic! I bardzo mnie to cieszy, że to rozumiesz. Józef, przecież ja cię znam. Znam jak nikt inny. Idę do pieców, a ty ciasto zrób. I po mąkę zajdź.
Mała sprzeczka?
Pani to faktycznie optymistka.
To w czym rzecz? Panie drogi, sprzeczki się zdarzają.
Ja pani coś powiem.
Ja jestem skromny i cichutki, ja nie mam żadne inne smutki. Ja mam właściwie wszystko to, czego od życia tylko chcą. Już by od biedy człowiek wyżył, się erotycznie czasem zbliżył, by się zabawił tu i tam. Cóż, kiedy jeden kłopot mam.
Ja mam już dosyć swojej żony. Jak mam to nazwać? Przesyt, splin? Ja chodzę smutny i znudzony. Pij lat dwadzieścia ten sam płyn. Ja się buntuję i się nie daję. Mi się już z tego płakać chce. Pan myśli, że się przyzwyczaję? Ja też myślałem, ale nie. Ona jest taka strasznie gruba. Ona ma takie nogi dwie. Ona ma profil Belzebuba. Tylko co do ogona nie. Ona jest taki tran sercowy. Go się nie lubi, a się je. Tylko od trana jest pan zdrowy, a od niej to cholera wie.
Wyczuwam lekką nutę niepokoju w pana pieśni.
Przechodząc tuż obok, usłyszałyśmy pana skargę. Pokusiłyśmy się więc o wejście w nadziei, że możemy stać się niejako lekarstwem na pana ból doczesny.
Widzimy, że nie bardzo pan rozumie. Powiedzmy, że w zależności od wielkości zaistniałego problemu może pan się zwrócić do którejś z nas.
Pan pozwoli, terapeutka.
I adwokatka. Zaradzamy, doradzamy, łączymy, rozbijamy i tak dalej.
I tak, jeśli problem jest w zalążku, pojawiają się niejasności. Tu na pomoc przyjdę ja.
Ale jeśli z zalążka powstanie owoc i problem nam rozkwitnie, wtedy to ja polecam swoje usługi.
Jednakże z pana płomiennej skargi wnioskuję, że moja pomoc jest bardziej wskazana i na miejscu.
Moim wprawnym okiem śmiem twierdzić, że tu już zwykłe rozmowy nie pomogą.
Kilka sesji terapeutycznych i inaczej pan będziesz śpiewał.
Tu już sesje nie pomogą, nie ma co się łudzić, tu trzeba iść na wojnę.
Żadnych wojen, dopóki istnieje dialog.
Żadnego dialogu, kiedy w powietrzu wojna!
Dialog!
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 Wojna!
T! Kochana! Nie będziesz mi mówić, co jest lepsze. Widzimy się w sądzie. Ja definitywnie żądam adwokata.
I przez takie osoby jak te będę musiała chodzić na terapię. Polecam się.
Polecam się.
Że pani Jadzia pana bardzo kocha. Tylko jest o pana chorobliwie zazdrosna. I pan ją też kocha. Ja mam taki plan. A co by było, gdyby...
Już?
Na początek wystarczy.
Stać, nie ruszać się! Ręce na głowę! Każdy twój ruch może nas sprowokować do użycia siły!
No właśnie!
Chwila, to jakaś pomyłka.
Milczeć! Szefowo, wyczuwam wszędzie radosne pobudzenie. Jest wszędzie!
Jowita, spokojnie!
Więc to ty jesteś optymistka. Ta groźna, nieuchwytna optymistka. Tropimy cię od dobrych kilku miesięcy. Ale wreszcie trafiłyśmy na
Józef! Józef, skocz po... Jezus Maria, Józef, to jest policja! Broń mnie, matko!
Pani to kto? To jakaś zmowa? Jeszcze pani tutaj nie widziałam!
Dobry wieczór.
Stać! Nie ruszać się! Do twojej wspólnicy! W żadnym wypadku!
Ale, ale przepraszam bardzo, kim panie są w ogóle?
Jesteśmy tajnymi agentkami z tajnej agencji antynarkotykowej, zwalczającej tajny terror dopaminowy.
A to nasza główna terrorystka, która posiada tajną broń biologiczną!
Endorfiny, serotoninę i najgorszą difenyloetyloaminę!
Jeśli nie powstrzymamy jej, to zarazi nas wszystkich! To czeka nas całkowita zagłada, to będzie koniec smutnej piekarni! Dziewczyny, brać ją!
Ale chwila! To prawda?
Bo... E, bo ja... Bo ja nic złego nie zrobiłam. Ja tylko chciałam wprowadzić tu trochę radości, trochę uśmiechu. Popatrzcie wszyscy na siebie. Popatrzcie, jak wy się zachowujecie. Jak nie potraficie się uśmiechać. Jak trudno jest wam okazywać uczucia. A to przecież takie ważne. Z tego składa się nasza codzienność. Dlaczego pozwoliliście ją tak spędzić? Dlaczego zamiast marudzić, nie zaczniecie czegoś zmieniać? Dlaczego nie potraficie się cieszyć sobą i każdym drobiazgiem? Popatrzcie, ile was omija. A ja? Ja chciałam wam to tylko pokazać. Tylko tyle. To nie musi być smutna piekarnia.
Oto przepis. Kto gotuje, niechaj szybko go notuje. Weź pół kilo wytrwałości, dorzuć deko cierpliwości, dolej troski i kłopoty, no i bierz się do roboty. Połącz wszystkie te składniki, dosyp, znając pewne triki, życia prozę i liryki. Dodaj uśmiech i nawyki, które lubisz. Litr idei, no i ciasto nam się klei. Tuzin wiary i nadziei, ale mieszaj wszystko po kolei. By się nic nie wysypało, mieszaj w misce wszystko śmiało, a gdy miłości będzie mało, daj pół szklanki. Albo całą. Wrzuć na blachę, włóż do pieca i poczekaj, będzie heca. Nim ci mina całkiem zbledni, to wyciągnij. Chleb powszedni.